Hej! Dzisiejszy odcinek będzie trochę elektryzujący, ponieważ będzie on o prądzie. Zanim przejdziemy do prądu, musicie poznać budowę atomu. Więc każda substancja składa się z atomów. Gdybyśmy taki atom przecięli w pół, to zobaczylibyśmy coś takiego. Atom składa się z jądra. I to jest jądro. W środku jądra są protony, czyli te zielone kuleczki, i, i neutrony, czyli te czerwone kuleczki. I protony są naładowane dodatnio, ale neutrony nie są po prostu naładowane. Te tutaj złote kuleczki są to elektrony, które są naładowane ujemnie. Więc elektrony poruszają się po takich powłokach, które przypominają orbity planet w Układzie Słonecznym. Jako że są dalej od jądra, nie są tak bardzo przyciągane. A to oznacza, że mogą uciekać. M- można by tak powiedzieć, że mogą uciekać z atomu. Atomy różnych substancji e, różnią się od siebie i na, e, maj, mają e, różną ilość elektronów, protonów i neutronów. A więc, aby atom był obojętny, musi być tyle samo protonów, jak i elektronów. Czyli musi być tyle samo plusów, jak i minusów. Jak widzicie, na tym modelu jest sześć zielonych kuleczek, czyli protonów, i sześć złotych kuleczek, czyli elektronów. Z powodu skomplikowanej budowy powłok elektronowych są atomy, które lubią przyjmować elektrony lub oddawać elektrony. Te, które oddają, są naładowane dodatnio, a te, które przyjmują, są naładowane ujemnie. Więc w taki sposób mamy elektrodę dodatnią i elektrodę ujemną. Elektroda ujemna, można by powiedzieć, że jest takim dżentelmenem, ponieważ daje, oddaje swoje elektrony do tej dodatniej. I wtedy następuje przepływ elektronów. I zawsze jest od elektrody ujemnej do elektrody dodatniej. Yy, można by to trochę porównać tak z magnesem, ponieważ magnesy łączą, jeżeli są takie same znaki, to, to się odpychają. W tak, taki sam sposób działają elektrody, czyli ujemnie naładowane elektrony są odpychane przez ujemnie naładowane elektrody.
Szybkie wytłumaczenie. Czym jest prąd? Prąd to uporządkowany ruch elektronów w obwodzie zamkniętym. Szybka demonstracja. Więc yy, mamy tutaj źródło pro- prądu, czyli baterię, i mamy tutaj odbiornik pr- pr- prądu, czyli żarówkę. No i nie świeci się, ponieważ obwód jest otwarty. No a teraz go zamknijmy. Tada! Jak widzicie, już zaczyna się świecić. No dobrze. Mamy tutaj zwykły zegar, ale no nie działa. Więc wyłączmy go. Zamknijmy obwód i uwaga, działa. No dobrze, a teraz pokażę Wam taki mały gadżecik, który y, będzie bardzo często używany w tym filmiku. Nazywa się woltomierz i on mierzy napięcie prądu. Więc podłączamy i dwie baterie wytwarzają trzy wolty i jedenaście setnych. A teraz czy, zobaczcie, czy da się zrobić ekobaterię. No dobrze, więc mogliście się zastanawiać, czy da się zrobić, jak mówi tytuł, ekobaterię. Tak. Potrzebujecie do tego cytryny, noża, mo- miedzianej monety i ocynkowanego gwoździa. Więc robicie nacięcie nożem. Ok. Tam wkładacie miedzianą monetę. Dobrze. I wbijacie gwóźdź na drugiej końcówce. To też jest ważne. No dobrze. Więc teraz sprawdźmy napięcie. Więc podłączamy tak. I tutaj podłączamy tak. Dobrze. I teraz używamy naszego wo- ukochanego woltomierza, aby sprawdzić, jak duże napięcie ma cytryna.
<clears throat> siedem, siedemdziesiąt siedem setnych. To jest bar- woltów. To jest bardzo mało. Ale zobaczmy, czy zadziała po prostu zegarek. Więc podłączamy. Nie. Niestety nie działa. Jest po prostu napięcie zbyt małe, aby zegarek zadziałał. Ale teraz, czy dałoby się zwiększyć to napięcie? Hmm. Dałoby się. Trzeba dołożyć do tego kolejną cytrynę. Więc robimy tutaj znowu nacięcie. Ok. Teraz wkładamy tam miedzianą monetę. Dobrze. I używamy znowu naszej, yy, naszego gwoździa. No dobrze. Teraz odpinamy i bierzemy i po prostu zamykamy obwód. Podłączamy. Dobra, niech tak będzie. I teraz bierzemy to. Tak, no dobrze. Więc sprawdźmy, czy to, co powiedziałem, było prawdą, czyli zwiększyliśmy napięcie. Podłączamy. Znowu używamy woltomierza. I tym razem ma jeden wolt i sześćdziesiąt siedem yy, setnych. Więc no, zwiększyło się. To więc teraz sprawdźmy, czy uda nam się, czy zadziała zegarek. Więc wpinamy.
I tak, udało się. Ale teraz możecie się zastanowić, co by się stało, gdybyśmy dodali jeszcze na przykład jabłko. Zobaczymy. Więc zdejmujemy, zdejmujemy, ziup. Ok. Więc teraz to musimy przesunąć, bo się trochę nie mieści. No dobrze, więc znowu robimy nacięcie. Dobrze. Zrobiłem nacięcie i wsadzamy miedzianą monetę. I znowu używamy gwoździa. Więc wbijamy. Ok. To znowu zdejmujemy. No i teraz bierzemy coś znowu na zamknięcie obwodu. No dobrze, teraz jeszcze dodajmy tą końcówkę. Op. Dobrze. A więc teraz znowu użyjmy woltomierza i zobaczmy, jak duże będzie napięcie. Więc uwaga, przypinamy. I tak, jest o wiele większe. <clears throat> Jest to dwa wolty i sześćdziesiąt sześć setnych. No dobrze. Więc teraz zobaczmy, czy znowu uda nam się, aby zegar zadziałał. Więc bierzemy. Zadziałało. Oczywiście zadziałało, bo przecież z dwoma cytrynami też zadziałało. Więc no, działa. A teraz, jeżeli ktoś jeszcze sobie zastanawia się, hmm, a co gdybym dodał jeszcze jed-, jedną rzecz? No to zobaczmy. Ogólnie czasami mogą Wam się przykleić monety. No, dobrze. Musimy przesunąć. I tym razem będzie to ziemniak. Nie, tak po prostu zdecydowałem, że będzie to ziemniak. Więc teraz robimy nacięcie. A, i jeszcze najlepiej, aby to za Was robili rodzice, bo możecie się skaleczyć nożem. No dobrze. <clears throat> Więc teraz wsadzamy znowu miedzianą monetę.
I znowu bierzemy gwóźdź i go wbijamy. Więc wbijamy go. Mamy go już wbitego. No i teraz znowu łączymy. Jeszcze trochę muszę je prze-, przesunąć, żeby było trochę miejsca. No dobrze. Teraz bierzemy znowu jeszcze czerwony. No i sprawdzimy, jakie ma teraz napięcie. Więc bierzemy. No i teraz jest, są trzy wolty i pięćdziesiąt trzy. Jest jeszcze więcej. Więc jak już się zapewne domyślacie, spróbujemy znowu zapalić, y, zegar. Znaczy, y, aby zegar zadziałać. Zadziała. I no, chyba musi zadziałać, ponieważ wcześniej też zadziałał. Więc uwaga, działa. Jakby <clears throat> można by jeszcze jedno dodać, ale tego już nie mamy, więc tego Wam nie pokażemy. Możecie sami spróbować w domu, zachęcam Wam. Możecie to spróbować jeszcze wie-, więcej wziąć tutaj. Na przykład, nie wiem, można kiwi spróbować. Więc tak, działa. No dobrze, teraz spróbuję Wam jakoś to wytłumaczyć, dlaczego <clears throat> tak wygląda ta reakcja. Więc e, każdy warzywo lub owoc ma w sobie taki sok. Ten sok nazywamy elektrolitem. I elektrolity umożliwiają przepływ elektronów, czyli prądu. Yy, co, co jest ważne, mieliśmy cynk w gwoździu i miedź w monecie. I zachodzą reakcje, z czego je-, zachodzi taka reakcja, w której cynk dostaje ładunek ujemny i miedź dostaje ładunek dodatni. I wtedy tworzy się, y, prąd, który widzimy w postaci działającego zegarka. Więc jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję na kanale, bo pam-, przypominam Wam o challenge'u, czyli dwieście subskrybentów do, do końca maja i pojawią się dwa odcinki specjalne. Ja teraz idę sobie zrobić zegarek z tego.